W poprzednim odcinku maluch podróżnik dotarł do Tadżykistanu. Poznał surowy klimat Pamiru, dzielnie radził sobie z trudami drogi. Zdobył Akbajtał, wjeżdżając o własnych siłach na cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza.
Wiesz co, Arkady, mamy duży problem, bo ten, włączył się błąd wydechu, check engine i przeszedł nam w tryb serwisowy, auto przeszło. Potrzebuję podpięcia, wiesz, komputera i wykasowania błędu, nie? Albo wypalenia w ogóle filtra cząstek stałych, jeżeli to jest on. Bo to tak najbardziej prawdopodobne to jest, że to jest właśnie D P F.
Myślisz?
Mhm.
No bo moliliśmy trochę, nie?
Tak, było dużo mulenia ostatnio, bardzo dużo. A wiesz, a D P F przy muleniu się zapycha szybko, nie? A szczególnie na tych wysokościach tutaj to...
No.
Takie jaja, proszę Państwa. To jest not technika. Teraz powrót tam pod tamtą albo i tą.
Fremont wraca do miasta. Żaden z członków ekipy niestety nie chce zasiąść w maluchu i z perspektywy fotela pasażera kontynuować filmowanie. Szkoda, bo droga przede mną miała być jednym z highlightów całej serii. Nie mam jednak zwyczaju zmuszać do roboty w takich warunkach. Cała załoga wycofuje się z Fremontem. Dalej jadę sam. No i tutaj przygoda moja się zaczyna z szutrem. Rozjazd z głównej drogi, z głównego traktu pamirskiego, drogi M czterdzieści jeden. W prawo prowadzi trakt asfaltowy, dziurawy, wyboisty, ale asfaltowy, co oczywiście pomaga w podjazdach. A w lewo droga prowadzi do korytarza wachańskiego i zamierzam wrócić z tamtej strony, dokładnie w tym miejscu, do tego miejsca dojechać, objeżdżając całą tą, całą tą trasę.
Że też najtrud- na najtrudniejszym odcinku mojej trasy nie mam ze sobą ekipy filmowej, no. To jest normalnie pech. Dlaczego nie mogło być tak gdzieś tam w Kazachstanie, no. No nic. Postaram się nakręcić coś samemu. Proszę się właściwie niczego wielkiego nie spodziewać, ale dam z siebie wszystko. pięćset kilometrów takiej drogi? Oj, to będzie ciekawe. To będzie bardzo ciekawe. Ja pierdzielę! A kurde. Stamtąd przyjechałem. Maluch odpoczywa. A jeszcze mam sporo pod górę. Tam. Przełęcz jest za łukiem.
Przede mną przełęcz Karagusz, cztery tysiące trzysta czterdzieści cztery metry nad poziomem morza. Maluchowi brakuje mocy. Sposób na jej brak to jazda zygzakiem i wspomaganie się sprzęgłem. Zostało kilkaset metrów do szczytu. Kilkadziesiąt metrów pionu.
Uuu. Haha, jesteśmy, kurde. Udało mi się wjechać na przełęcz cztery tysiące trzysta ileś tam metrów. Najcięższa próba dla mnie i dla malucha. To jak na razie była. Raz, dwa. Kochana maszyna. Z pykającym silnikiem. Tykającym. A, ja p... To by było, jakbym jeszcze tu miskę z dołu zniszczył. Kurna. Mam dwanaście kilometrów do jakiegoś miasteczka, czy tam wioski. I tam chcę zanocować. No, komfortowo to ta podróż nie jest, no. To, żeś się Fiedler wybrał na wakacje, kurde. No nic.
Odwrotu nie ma. Mam nadzieję dotrzeć do wioski przed zmrokiem. Uderzenie w jeden kamień dzisiaj mi wystarczy.
No to dotarłem do tej <laughs> wioski i kurna nic tu nie ma, no. Jedna jakaś chałupa. Będę musiał gdzieś na dziko chyba wbić. Jestem po pierwszym noclegu i kurczę, niestety yy, uderzyłem w kamień. Uderzyłem w kamień obejmą yy, pod, pod skrzynią biegów. Obejma się niestety wgięła i dotyka, dotyka skrzyni biegów. Skrzynia nie może pracować. Maluch wydaje dziwne dźwięki. Potrzebuje kanału. Mam nadzieję, że damy radę. Mam nadzieję, że jakichś szkód większych dzisiaj nie narobię.
Afganistan dosłownie na wyciągnięcie ręki, o tam. Tam za rzeką. Rzeka Pandż jest naturalną granicą między Tadżykistanem i Afganistanem. Będzie mi towarzyszyć przez następne trzysta kilometrów.
Kamienie, no. Osuwiska to są straszne kamieni, ledwo jadę. Niesamowita jest ta droga. Cieszę się, że tu przyjechałem. Po prostu jest pięknie, niesamowicie. Pustkowia, nikogo nie ma. Tylko ja i mój mały samochód. No jest pięknie, zobaczcie sami.
Góry Hindukusz w tle, dolina, rzeka, a nawet droga sprawiają, że w takim miejscu człowiek czuje się bardzo mały i nieistotny. Potęga natury.
Facet w tej ciężarówce overlandowej doznał szoku, widząc teraz malucha. Hey, you right?
Nice. Yeah, you.
Good, good, thanks.
You by yourself?
Uh, yeah, but there's uh, some friends of me in uh, Murgab.
Nice. Is it like a four by four?
<laughs> No.
No?
No.
Very good. Nice. Perfect. Have a good trip.
You too. O, facet minę, no. Taka wypasiona ciężarówka i to taki maluch się pojawił, no.
W miejscowości Langar pechowo łapię pierwszą po drodze gumę. Nie daje mi też spokoju uszkodzona obejma skrzyni biegów. Powoduje wyskakiwanie biegów i ogromne wibracje. Na szczęście znajduję kanał.
Tu mam taki problem, że to się zgięło i uderza tutaj, dotykam skrzyni biegów. To powinno generalnie być elastyczne.
Nie dam rady, no. Bez kluczy. Muszę to tu, tu i tam odkręcić, a nie mam takich kluczy. No nic, jadę do Ishkashim. Może tam jakiegoś mechanika znajdę. sto kilometrów. Dojeżdżam do miejscowości Ishkashim i dalej już nie mam sił jechać. Dobry. Hotel?
Hotel, ja. Сначала посмотри там.
Okej, a посмотри. Okej. No to dotarłem do Ishkashim. Jakaś miła pani odstąpiła mi swoją sypialnię za kilka dolarów z obiadem i śniadaniem. Także miło. No jutro mam nadzieję dotrzeć do Khorogu i naprawić tam malucha. No tam będą mechanicy. W drodze nie udało mi się tego zrobić niestety. No nic, trudno. W każdym razie ekipa wycofała się do Kirgistanu. Yy, a ja już zabrnąłem głęboko w Pamir. No i muszę już teraz objechać Pamir. Nie ma już odwrotu. Tylko mam nadzieję, że naprawię malucha w Khorogu. Nasz cholera. O. Dzień zaczynam od szukania mechanika w Ishkashim. Mechanik?
What?
Mechanik, mechanik.
Mechanic? Uh, it was in this way you go and turn to the right.
Yeah. Okej, left. Yeah. Spasibo. Chyba tutaj. No to mechanik się bawi moim maluchem. <laughs> Mam nadzieję, że teraz załatwimy problem z moją maszyną. Rok Murgab, tak. Proszę. Nie. W tym miejscu ta obejma dotykała miski. No i udało się to naprawić, że teraz tutaj mechanik to odgiął młotkiem. Zdjął, odgiął i działa. Хорошо.
Хорошо.
Спасибо большое. Jak nowa maszyna. <laughs> No, to teraz muszę wyjechać. Kurczę, od razu mi się humor <laughs> poprawił. Super. Zostawiłem statyw. Zostawiłem statyw. <laughs> A, spasiba, spasiba. Spasiba большое. Хорошо, dzięki. Kochani ludzie, kurczę, no. Gonili mnie, żeby odwieźć mi statyw. Po drodze są takie ciepłe źródła. Podjadę tam. Wykąpać się. No, teraz będziemy, maluch, obiecuję ci, będę tak uważał na kamienie. Jesteś naprawiony. Nie powiedziałeś mi, wypchaj się po tym kamieniu, który był ewidentnie moją winą. Będziemy sobie jechać bardzo, bardzo wolno. Nigdzie nam się nie śpieszy. Podziwiamy krajobrazy, widoki. Kurczę, no, tak żałuję, że tutaj nie mam ekipy, no. Taki fajny materiał można by było tu zrobić. Przestrzenie, te góry, ta rzeka, te wioski, kurczę, naprawdę. Komputery w samochodach to niestety mankament, uważam. To dużo jest elektroniki w współczesnych samochodach. No mam nadzieję, że ten samochód zadziała, będzie jechał i ekipa dołączy do Mongolii. No, Pamir nie wyszedł. Mam nadzieję, że w Mongolii się uda. A, już widać. W tych źródłach ponoć jest mnóstwo minerałów, które nieźle działają na skórę. Z tego co czytałem, trzeba się tam wykąpać nago. No wreszcie teraz mężczyźni mają swoją kolej na, na kąpiel tutaj w ciepłym źródle. Gorące źródło Gram Hazma jest bardzo popularne wśród Tadżyków. Nieopodal znajduje się nawet sanatorium. No miło było się odświeżyć w źródełkach, ale nic, nic to specjalnego. No ale ponoć źródła są to źródła z wodami leczniczymi. No. Więc jestem, więc jestem pewnie uzdrowiony na ciele i zapewne duchu.
Były te trzy dni wyczerpujące, daje mi w kość. Ale były warte. Mam ogromną satysfakcję, że, że przejechałem wzdłuż korytarza wachańskiego. Trasa piękna, naprawdę przepiękna. Jedna z piękniejszych dróg, którymi w życiu jechałem. No, zdecydowanie najtrudniejsza droga, którą jechałem maluchem, ale piękna. No, Khorog to normalnie metropolia. Największe miasto tu na trasie. Hello.
لا لا نفي میگه که شینه در درونه.
کجایی که
Coming! Sit here and see me. It's very good car.
Very comfortable.
ماما با ماما رول مس باشا ماش ماش رول.
Tak. Gdzieś? Tak, super. Dzisiaj jest dzień smarowania zwrotnic. Robię to co dwa tysiące kilometrów. Znajduję też nowego operatora kamery. Nienawidzę smarowania zwrotnic. osiemnastego lipca. Wyjeżdżam z Khorogu. Zatrzymałem się na wyjeździe z miasta, tutaj przy pomniku, gdzie jest ustawiony samochód, który jako pierwszy przejechał trakt pamirski w historii w latach trzydziestych bodajże. No, maluch też się zatrzymał na chwilę, no bo maluch jest pierwszym maluchem, który przejedzie trakt tam pamirski. Na razie zaliczył fragment, zaliczył Dolinę Wachańską i teraz będzie kontynuował znowu drogę traktem e, pamirskim. Także dwóch pionierów się tutaj spotkało. Jeden już na piedestale, pomnik, i drugi jeszcze ciężko pracuje na swoją sławę. E, no mam nadzieję, że, że przejadę dzisiejsze przełęcze. E, jest ich sporo na mojej trasie e, i, i, i myślę, że jutro uda mi się z powrotem dotrzeć właśnie drogą pamirską do Murgabu, skąd będę się kierował z powrotem do e, Kirgistanu.
Czy ja dobrą drogą jadę? Przecież tu miał być asfalt. M czterdzieści jeden. No, na szczęście asfalt się pojawił znowu. A ile można przyjąć uderzeń, że wszystkie komponenty malucha dosłownie kwiczą na takiej drodze. Śrubki się odkręcają. No, choćby zgubiłem tablicę rejestracyjną. Na szczęście ją mam, <laughs> więc została szybko odratowana. Muszę ją tylko zamontować, a strasznie mi się jakoś nie chce. Jakoś nie chce już mi się dzisiaj jechać, zresztą już osiemnasta. A nie chcę znowu po zmroku jechać, jak to było kilka dni temu. Здравствуйте, jest tu gostynica? Da? Tutaj? No to taką miejscówkę znalazłem tutaj po drodze. Po stu trzydziestu pięciu kilometrach jazdy. Już mi się nie chce dalej. Oh, thank you, thank you. Oh, it's too much. <laughs> Too much. Do you want to have a chat later in English? Do, yeah, do you want to talk in English later?
English? Yeah.
Yeah? Okay, I finish my tea and then we can sit and chat a little bit. Yeah? You want it?
Mm-hmm.
Okay, cool. What's your name?
My name?
Yeah.
My name is Gulia.
Gulia.
Да.
Gulia. Are you his sister?
М, Почти.
Да.
Родственница.
Родственники.
Родственница. Cousin.
Родственники, yes.
Cousin.
Yes.
Да.
Okay, and you're from Pamir?
Да.
You live in Pamir?
Не помню.
Jal- Jalande?
No.
No?
Рушан.
Рушан.
Rushan.
It's a shirchai.
Hmm?
Shirchai.
What chai?
Чай с молоком.
Shirchai.
Sheep chai.
Shir, shir.
Чай с молоком.
Sheer chai.
Шир чай.
Milk chai.
Made with milk.
Milk.
Милк.
Yeah, I like it. Do you have sugar? Sugar.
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 Zahar.
Рыба, fish.
Zahar.
Захар.
Zahar. Sugar. Cukier. <laughs> Sweet, sweet.
А, чизари, тари.
Oh, this is Zahar, yeah?
Нам, нам. Сахар, сахар.
Sahar, Sahar.
Сахар.
No?
No, no.
No?
No, salt, salt.
No? No?
No. It's a...
To dalej.
Butter jest masło, tak?
What is?
Масло. Да.
Это масло. А ширчо?
Это masło. No to spróbuję.
Yes.
Yes, yes, yes.
Dobra?
Памирский блюдо.
Pamirski.
Блюдо.
Pamirski drink.
Да, памирский drink. Национальный, nationally.
Hmm.
Да?
So, tea, tea made with milk and then you add butter to it.
Yes. It's a cheese, what? Марибак.
Масло.
Masło.
Масло.
Butter is masło.
Масло, yes.
And then you eat it with bread.
Yes, in соль еще, соль. Сейчас.
Okay.
Соль.
Э, соль, да, cheese, yeah.
Соль.
Salt, salt.
Соль, соль, соль,
Соль.
Salt. Ah.
Соль.
соль.
I tak dowiaduję się, że shir chai, czyli herbatę z mlekiem, solą i masłem, zagryzaną chlebem, nie tylko pije się w Kaszmirze, ale też w Pamirze. Baba! Piąteczka! High five! Bye bye! Bye bye! No, witam z powrotem na czterech tysiącach metrów. cztery tysiące dwadzieścia. Gazu, malu, gazu. czterysta siedemdziesiąt. Jeszcze sto metrów w górę. To widać już. Przełęcz. Może z dwieście metrów. Szczęście ta końcówka nie jest stroma. Łagodny jest wjazd. Końcówka asfaltowa, proszę. cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Kolejna przełęcz zaliczona. Eee, także właściwie wszystkie pamirskie przełęcze maluch zaliczył. Łącznie z drogą przez korytarz wachański. Nieźle. Już za chwileczkę, już za momencik. To jest tutaj. Nie omieszkam się zatrzymać. Niesamowicie się cieszę, bo zamknąłem z maluchem pętlę. Przejechaliśmy korytarz wachański i wróciliśmy z tamtej strony, z tamtej strony drogą pamirską. A kilka dni temu pojechałem tamtędy zdobywać przełęcz, właśnie tam. Ciężka to była trasa, najtrudniejsza trasa, jaką jechałem maluchem. Powtarzam się, ale naprawdę dała nam w kość. Ale dzięki temu była też niesamowita. Naprawdę niesamowite było to przeżycie.
Dotrzeć tutaj moim małym Fiatem. To jest pierwsza maszyna, pierwszy maluch swojego gatunku. Pierwszy samochód tego gatunku, który przejechał Pamir. No, wiesz, no tak, no właściwie cały Pamir przejechaliśmy. Ah, no dobra. Teraz trzeba się wycofać z tego Pamiru. Dwa dni. Dwa dni na wycofanie. Potrzebujemy, przynajmniej.
Wracam dokładnie tą samą drogą, którą tu dotarłem. Przede mną wszystkie te same dziury i wyboje oraz przełęcz Akbajtau.